W tych okolicznościach działania administracji rządowej zmierzające do powstrzymania wzrostu liczby zakażeń i przeprowadzenia wyborów prezydenckich w terminie konstytucyjnych, konstytucyjnym, przepraszam, nie mogą być uznane za działanie na szkodę interesu publicznego. Do takich działań, to uwaga, teraz działanie również administracji, ministra cyfryzacji, ale również Poczty Polskiej. Do takich działań należy zaliczyć wydanie decyzji powołanych w punkcie pierwszym i należy zgodzić się z oskarżeniem publicznym, iż czynności opisane w decyzjach dotyczyły działań przygotowawczych, które, miał, które umożliwiłyby przeprowadzenie wyborów w trybie korespondencyjnych. Szanowni Państwo, możemy tutaj jeszcze bardzo długo się ośmieszać tą komisją i pracą tej komisji, ale wszystko w tej sprawie zostało powiedziane. Jest wyrok sądu karnego w tej sprawie, który to ocenił. Pan przewodniczący Joński powiedział, nie dyskutujmy z wyrokami. I na tym chciałbym poprzestać moje wystąpienie. Dziękuję bardzo.